Każdy ma to szczęście poznać samego siebie, ludzi od otoczenia, ale to właśnie tak od serca. Kochać siebie i co, jak to się mówi, w niebiosach, tak? <laughs> Cześć kochani, witam Was serdecznie dzisiaj w nowym roku na moim nowym vlogu. Serdecznie Was zapraszam na mój odcinek dzisiaj, zatytułowany taki, jak możemy własne cele osiągnąć nasze w nowym właśnie tym 2025 roku. Chciałabym zacząć może od tego, że obojętnie jakim jesteśmy środowisku, czy na przykład ja jestem tutaj, czy jesteście w jakimś towarzystwie, czy gdziekolwiek w pracy, środowisko, w jakim jesteśmy, wszystko nam daje dookoła siebie, a jak my odczuwamy to, jak my się czujemy w tym środowisku, to wszystko zależy od nas. Wiecie, to nie jest tak, że na przykład ktoś cokolwiek nam czy powie, czy otoczenie coś zrobi, że to właśnie ma taki wpływ na nas. Bardziej mogę powiedzieć, że jak z tym właśnie sobie będziemy mogli radzić, to zależy wszystko właśnie od nas i od naszej, można powiedzieć, głowy. Jak sobie w głowie ułożymy, jak sobie przemyślimy to wszystko, to właśnie tak stworzymy sobie nasze środowisko i nasz cały świat. Te wszystkie marzenia i te wszystkie cele można osiągnąć, tylko właśnie trzeba przestawić się na to, żeby je osiągnąć. A jak to zrobić, to właśnie podzielić bym chciała się z Wami, co właśnie ja sama przemyślałam. Ja właśnie takie sama sobie często myślę i szczególnie, wiecie, na Nowy Rok, przed Nowym Rokiem, to takie mam właśnie, jak można powiedzieć, takie przemyślenia, co bym chciała zmienić w moim życiu. Często w Nowym Roku tak mam, często czasami na urodziny swoje też tak mam. Ja myślę, że my jako ludzie to tacy już mamy naturą, że często budujemy wokół siebie takie mury i takie przeszkody różne sami sobie. To, co chcemy osiągnąć, to powinniśmy przestać budować te mury i po prostu tak jakby no, te ściany od siebie odrzucać, prawda? Czy tam te cegły na przykład na ścianie, co są, to po prostu po jednej nawet na co dzień. A jak to właśnie zrobić? Często ludzie myślą, że tu szczęście niektórzy mają większe, niektórzy nie, a wcale wiecie co, tak nie jest. Każdy ma to szczęście i każdy może osiągnąć to szczęście i musimy po prostu tylko przestać tak jakby siedzieć od tyłu i patrzeć na innych czy na inne środowiska i na przykład podziwiać tylko, prawda? Powinniśmy sami do tego dążyć. Na przykład jak niektórzy mają cel przyjechać do Kanady, powinni wszystko robić, na przykład jeżeli jeszcze jesteście w Polsce czy gdziekolwiek, wszystko robić, żeby właśnie pomóc sobie, czy na przykład wziąć angielski, żeby się poduczyć, czy jakieś kursy sobie porobić. Nie zawsze oczywiście te kursy tutaj są przydatne, Ale jak najwięcej informacji zdobyć. I właśnie ja tutaj też jestem, żeby tą informację Wam dać i z miłą chęcią zawsze cokolwiek mi na myśli przyjdzie w ogóle i cokolwiek ja się nawet, wiecie, uczę w ciągu życia całego, bardzo, bardzo lubię się z Wami dzielić. Powinien człowiek właśnie nie budować tych takich murów i nie myśleć, że tylko on ma na przykład nieszczęście, bo szczęście to tylko takie, wiecie co, taki wyraz, a po prostu jak my sobie to zaplanujemy i zrobimy wszystko, to naprawdę od nas wszystko zależy. I właśnie ja bym chciała tak więcej się troszeczkę tutaj rozpowiedzieć, jak realizować też nasze marzenia czy cele. Pierwszym krokiem, to takie moje zdanie jest, że człowiek powinien się poznać samego siebie. Bardzo dużo ludzi, co ja widzę nawet, że nie znają siebie. Trzeba pierw poznać wartość siebie, jaką mamy wartość. Na przykład jedna osoba może mieć jakiś talent, a my mamy inny talent, prawda? I my możemy skupiać się bardziej nad tym naszym talentem i budować siebie według tego talentu, a na przykład inna osoba może być całkiem inna. Na przykład ja osobiście lubię malować obrazy, prawda? I to jest mój taka pasja, talent i co lubię się rozwijać w tym, a na przykład inna osoba w ogóle nie znosi malowania, czy nie znosi na przykład jakichkolwiek artystycznych rzeczy, a woli na przykład matematykę i w tym się rozwijać. To jest właśnie takie, że człowiek powinien nie zwracać na innych ludzi uwagę, nie porównywać się do innych ludzi, tylko właśnie powinien sam na sobie się skupić, właśnie swoje takie talenty odkrywać, bo mamy więcej, naprawdę mamy, każda z nas osoba ma więcej niż jeden czy dwa talenty. Także takie przemyślenie sobie i być sobą i rozmyśleć nad swoimi takimi talentami jest bardzo, bardzo ważne, bo wtedy się naprawdę poznajemy sami. Każda osoba powinna, moim zdaniem, właśnie piękność siebie zobaczyć. I to nie trzeba tak, że po prostu powierzchnię, że na przykład pójdę przed lustro i sobie powiem, o, jestem ładna, a w środku nie czuję się tego. Trzeba popracować nad tym. Ja tak myślę, żeby to osiągnąć, żeby to realizować sobie powoli, wiecie? To jest takie ważne. Chciałam powiedzieć, że nasza opinia o sobie często jest odzwierciedlana od ludzi, od otoczenia. Na przykład ktoś może coś powiedzieć, że my na przykład źle robimy i nam wmawiać to. Albo ktoś powie nam jeszcze coś innego, jakieś przykre rzeczy czasami. Bardzo ludzi dużo tak, wiecie, niektórzy ludzie lubią tak, że po prostu albo nie przemyślą sobie, co w ogóle powiedzą, Albo po prostu lubią ranić innych i trzeba po prostu się na to uodpornić, <laughs> muszę powiedzieć pierw, bo ja wiecie co, nawet powiem Wam szczerze, że no oczywiste to jest być takim YouTuber, to też właśnie się człowiek styka z pewnymi ludźmi, co naprawdę mogą być niemili. Mogą komentarze na przykład mi dawać bardzo niemile, ale powiem Wam, że jeżeli człowiek wie, kim jest i wie, że to jest nieprawda, ludzie wmawiają nam kłamstwa. Na przykład powiem Wam taki przykład, zobaczcie, ile w telewizji jest kłamstw, ile jest, pokazują różnych rzeczy, jakie reklamy mamy w telewizji. Nawet, wiecie co, posiłki reklamują i mówią, że jest wszystko naturalne. Wy idziecie do sklepu, patrzycie na pudełku, a tam większa niż połowa rzeczy to sama chemia jest. Także mamy wciskane bzdury, mamy wciskane kłamstwa i musimy się oduczyć wierzyć w te kłamstwa. Znaczy, że musimy siebie samego od środka poznać i wiedzieć, kim jesteśmy, a wiecie co, jak będziemy właśnie wtedy poznamy siebie i to jest to tak, że poznajemy się, wiecie kiedy, jak właśnie mamy taki swój czas ze sobą. Dlatego właśnie dużo nawet, wiecie, uczonych ludzi mówi, że właśnie środowisko, wyjść sobie na spacer, jakie to jest fajne, jakie to jest przyjemne, jakie to jest w ogóle zdrowe. I wiecie co, właśnie wyjść sobie nawet na ten środowisko inne, zmienić i być ze sobą. Możemy też iść grać w jakieś gry czy w tenisa, ale Wam powiem, że wtedy koncentrujemy się na tym tenisie, nie nad samym sobą. A właśnie taki czas dla siebie znaleźć w ciągu dnia, nawet jeżeli to jest 5-10 minut, wiecie, żeby być z naturą na przykład, czy na spacer wyjść, czy po prostu nawet w domu, wiecie, wiele ludzi medytację robi. Ja na przykład lubię bardzo jogę sobie robić. Jak na przykład to robię, to ja czuję się taka rozluźniona, zrelaksowana bardzo i ja wiem, że ja jestem sama z sobą. Ja koncentruję się na przykład nad swoim oddychaniem i w ogóle z moimi myślami samymi jestem taka odprężona. I to jest tak, moim zdaniem, bardzo ważne, bo właśnie wtedy poznajemy się tak jakby od środka siebie. Wtedy też nam daje takie coś, większe takie poczucie bycia z sobą i znania siebie. Także spróbujcie to, jeżeli nie takiego czegoś jeszcze nie robiliście. Ja myślę, że to by Wam bardzo, bardzo pomogło. Właśnie takie mieć myśli z sobą dla siebie, bo wiecie, dużo nas, i szczególnie jeżeli jesteśmy już rodzicami nawet, To ten czas mamy wypełniony i ten czas dajemy innym ludziom. Jeżeli jesteśmy w związku, to my tylko dajemy dla tego drugiego człowieka non-stop, prawda? Czy dla innych w ogóle rodziców, czy dla dzieci. Spróbujcie taki właśnie moment znaleźć w ciągu dnia dla siebie samego, żeby właśnie być, odzwierciedlić swoje myśli, przemyśleć właśnie, przemyśleć nawet, wiecie co, jeżeli coś nas boli. Jest właśnie też bardzo ważne, bo nawet jeżeli się popłaczecie czy cokolwiek, to jest bardzo dobre. To jest coś takiego, że wyładujecie z siebie i przy okazji, jak wyładowujecie to z siebie, to dajecie sobie właśnie przemyślenie. I to jest bardzo właśnie też ważne, żeby takie poczuć właśnie to, co się naprawdę czuje i kim się jest. Nie wierzyć w kłamstwa, co inni mówią i właśnie znaleźć czas dla siebie, moim zdaniem to jest właśnie takie ważne. Wiecie, na przykład robić sobie takie ćwiczenia mózgu codziennie i to Wam pomoże też. Na przykład myśleć sobie, ok, taki mam cel i to chcę osiągnąć w życiu i nie to, że tylko sobie marzę o tym, że tak, może coś takiego bym zrobiła, ale po prostu realizować to. Nawet jeżeli to znaczy, że wypisujecie sobie na kartce na przykład jakieś punkty i właśnie codziennie po jednym takim punkciku 10 minut sobie realizować to i powtarzać, żeby to właśnie, jak to osiągnąć można. My wszyscy jesteśmy tacy, że innym mówimy, o kocham Ciebie na przykład, albo no takie rzeczy, a nie mówimy sobie samemu. Trzeba właśnie nauczyć się samemu mówić do siebie, ale to właśnie tak od serca. Nie można sobie tylko powiedzieć, że o kocham siebie i nic nie realizować, nic robić w tym kierunku, tylko po prostu sobie mówić, bo to nie ma w ogóle sensu żadnego oczywiście. Co w tym celu robimy, żeby pokochać siebie? Bo tak jak właśnie jest, jak wiecie, lecicie samolotem i oni mówią, pierw musimy maskę nałożyć, żeby sobie pomóc, żeby móc innym pomóc, na przykład jak dziecko jest obok nas. I to jest właśnie to samiutko. Trzeba właśnie pomóc sobie pierw, trzeba siebie pokochać mocno i wtedy naprawdę możemy wszystkich innych kochać. I wiecie, to się będzie właśnie też odzwierciedlało w naszym zachowaniu. Jeszcze kiedyś wspominałam w moim poprzednim wideo, że tak jak my się zachowujemy, jak siebie traktujemy, czy kochamy siebie, czy w ogóle to się odzwierciedla wszyściutko na nasze środowisko. Na przykład jak zobaczycie jakąś osobę i taką jesteście w takiej aurze i tak mówicie, jejku, jaka ta osoba mi przynosi ciepło wokół mnie. A wiecie dlaczego? Bo ta osoba właśnie kocha siebie i ta osoba umie to właśnie odzwierciedlewać dla innych ludzi. I właśnie to jest takie ważne. Ja Wam powiem na przykład taki przykład jeszcze kiedyś.
Pamiętam, pracowałam i zaczęłam, to była moja pierwsza praca, pracowałam w IBM tutaj w Ontario i powiem Wam, zaraz po uniwersytecie to było takie dla mnie w ogóle wszystko takie fajne przeżycie. W ogóle uwielbiałam tą pracę, to jeszcze kiedyś indziej może Wam więcej na ten temat opowiem. Ale w tej pracy, wiecie co, pracowała taka dziewczyna. Taka była przewspaniała, że ja Wam powiem, jak do mnie przyszła, czy do biurka, czy w ogóle jak zaczęliśmy, na przykład na lunch poszłyśmy i miałyśmy jakiekolwiek konwersacje. Ja czułam się taka zrelaksowana. Ona była i bardzo mądra, i bardzo właśnie taka rozważna, i logiczna, i wiecie co, i wesoła, i bardzo, bardzo spokojna. I to było tak czuć od niej, że po prostu ja czułam się, jakbym była w jakichś, jak to się mówi, niebiosach, tak? <laughs> Także wiecie co, właściwie jakie zdanie mamy o sobie, bardzo właśnie odzwierciedla się na naszym środowisku. Także to jest takie coś, co człowiek musi nad sobą popracować, ja myślę. Jeżeli nie mamy tego właśnie w sobie, to zacznijcie od dziś, nawet takie właśnie, jak wspomniałam, ćwiczenia sobie robić, żeby właśnie przemyśleć sobie, może coś nie tak robimy, może jakieś mamy, wiemy, że każdy ma po prostu wady jakiekolwiek. Na przykład mamy lęk czegoś, prawda? Czasami sobie tak wmawiamy ten lęk, że wiecie co, my lęku tego się aż, jak to powiedzieć, my się aż boimy tego, że myślimy o tym. Wiecie co, niektórzy mają właśnie lęki przeróżne i właśnie te lęki trzeba po prostu starać się przekonać po troszeczku, nawet jeżeli to chodzi, wiecie co, malutkie takie steps dawać, takie małe tylko schodki, żeby dojść do tego. To jest takie ważne, bo czasami ten lęk to taki mamy wyobrażenie tego lęku. Tak jak wspomniałam, kłamiemy do siebie czasami i wmawiamy sobie sami i mamy takie właśnie wrażenie, że boimy się naprawdę gorzej niż naprawdę realia są, bo czasami realia są całkiem inne, prawda? Także musimy powoli nauczyć się trenować swój mózg, tak jak mówiłam, ćwiczyć sobie właśnie codziennie, żeby przestać się, powiedzmy, bać czegokolwiek. Także to samo jest ze wszystkim w naszym życiu, a lęk to jest właśnie coś takiego wielkiego, że wiele ludzi właśnie boi się i oni nas straszą też wszędzie dookoła. Straszą nas w telewizji, straszą nas w ogóle, po prostu lęk jest coś takim wielkim, że działa na ludzi jakokolwiek. Ludzie po prostu odbierają to i to jednak jakieś ma coś, że działa i trzeba po prostu nauczyć się nie mieć tego lęku w życiu. To jest bardzo, bardzo ważne. Tak ludzie w ogóle, no tak jak wspomniałam, ludzie jacy są dla środowiska i jak my to właśnie odczuwamy. Ja zauważyłam też osobiście na przykład ludzie, którzy są niemili do innych ludzi, tak samo są niemili do zwierząt, to są bardzo niedobrzy do siebie samego tak samo.
Ja to w ogóle unikam <laughs> takich ludzi, chcę Wam powiedzieć. Ale właśnie trzeba to właśnie, na przykład ja zauważam od razu, wiecie co, w pierwsze 5 minut czasami kogoś zapoznam i od razu wiem, że ta osoba może być naprawdę, trzeba po prostu uważać na nią. Takie coś się ma czasami i właśnie trzeba tego słuchać, co się ma. Wiecie co, niektórzy też właśnie mówią, że jak się odkrywamy, to takie negatywne różne cechy swoje widzimy. Jak wspomniałam, niektórzy ludzie właśnie jak tak coś na przykład przemyślą sobie dłużej, pomyślą, dużo ludzi czasami nawet tak ma momenty, że może się popłakać. Czasami mamy takie, wiecie, też negatywne nasze przeszłe właśnie przeszłości i że to się odzwierciedlić może bardzo na nas. Na przykład może być na przykład, że człowiek jest agresywny, prawda? I ta agresja, jak człowiek na przykład przemyśli sobie i pomyśli, z czego ona wynikła, czy na przykład ktoś ma nałóg, może być od, powiedzmy, dzieciństwa. Na przykład ktoś krzyczał na dziecko albo bił to dziecko i to dziecko później właśnie jako dorosłe to wszystko odzwierciedla się jako na przykład czy nałóg, czy właśnie agresja jakakolwiek. Musimy się po prostu tego nauczyć i dojść do tego właśnie, co w przeszłości było, co to właśnie zaważyło nam, że my zachowujemy się w pewny sposób. Także to jest no, takie coś dodatkowe, co powinniśmy sobie zawsze przemyśleć i uczyć się powoli to od naszego życia odciągać, prawda? Jak na przykład ktoś ma nałóg, czy jak ktoś ma na przykład agresję jakąkolwiek, po prostu nauczyć się przemyśleć sobie, że czy to był lęk jako dziecko, że mieliśmy, czy to było na przykład to, że ktoś o nas krzyczał non-stop i oduczyć się powoli tego. To jest naprawdę takie ważne, bo to nas robi jako charaktery nam w ogóle wykształca i no tak jak jeszcze kiedyś na innym tym video <laughs> mówiłam o wychowaniu dzieci, no nasze dzieci też się odzwierciedla i w ogóle na otoczenie całe, prawda? Jak przestajemy w ogóle tak szarpać się ze sobą w środku, to ja myślę, że też właśnie poznajemy się tak samo i to jest na przykład, wiecie co, przeżycia nasze też. Na przykład ktoś na przykład może mnie zapytać, a jak na przykład mamy zrobić, jak coś z nie naszej winy wystąpiło w naszym życiu. Ja na przykład powiem Wam tak w skrócie, bo kiedyś jeszcze Wam opowiem dużo więcej na ten temat. Teraz może tak się nie będę poruszać, bo to by było bardzo dużo do rozmawiania. Ja straciłam moich rodziców tutaj w Kanadzie, wiecie, i oni byli bardzo młodzi. I wiecie co, to, że ich straciłam, na przykład, ja Wam powiem, taka śmierć człowieka, prawda? Czy śmierć zwierzątka, ja nawet mówię, czy cokolwiek. Wiecie co, buduje u nas właśnie takie poznawanie siebie I właśnie też takie pokochanie siebie i wszystkich dookoła jeszcze mocniej, wiecie. A ja właśnie powiem Wam, że po tej śmierci rodziców wiele o moim życiu się i o samej siebie się dowiedziałam. Po pierwsze też chcę Wam powiedzieć, że dowiedziałam się właśnie o otoczeniu moim bardzo dużo. Wiecie co, ta śmierć takie coś przyniosła, że poznałam, kto jest kim naokoło, wiecie. Naprawdę poznałam przyjaciół, co są do tej pory tak blisko mi mojego serca i ci, co będą oglądać to, to będą wiedzieć, kim oni są, bo oni wiedzą, ja myślę i ja jestem naprawdę im mocno, mocno wdzięczna, ale są też tacy ludzie w moim życiu i to nawet była też i rodzina, co po prostu odsunęli się kompletnie ode mnie i bez powodu. I to jest właśnie coś takiego, co w życiu nauczyłam się z takich właśnie negatywnych, chcę Wam właśnie powiedzieć, rzeczy i takich właśnie negatywnych w życiu, takich właśnie wydarzeń naszych. Uczymy się bardzo dużo i ja z tego właśnie wyniosłam ten pozytyw taki. Wiecie, co też nauczyłam się, powiem Wam, być szczęśliwą. Wiele tutaj się na przykład pyta, dlaczego ja się non-stop śmieję. Wiecie, ja nauczyłam się po rodzicach śmierci, że życie jest za krótkie, żeby się gnębić, martwić, być złym, ja nie wiem na co, <laughs> na samego siebie. To jest naprawdę niewarte. To jest naprawdę w ogóle niewarte w życiu. Trzeba nie poddawać się życiu, bo w życiu przeróżne chwile mogą być. Mogą właśnie różne chwile być takie jak śmierć bliskiej osoby i mogą też chwile być takie właśnie jak mniejsze po prostu, no stracenie pracy, czy tam nie mamy na coś pieniędzy wystarczająco, czy jeszcze coś. A co jeszcze chciałabym dodać, jeżeli mówiąc właśnie o tych pieniądzach, to że nasze środowisko teraz też stwarza właśnie nas takich no bardziej negatywnych, mogę powiedzieć. I wiecie co, jak nauczy człowiek się nie żyć pieniędzmi, ten świat właśnie teraz nasz opiera się właśnie na tym. Zauważcie wszystkie reklamy, wszystko, co jest w telewizji, czy wszystko, co jest do osiągnięcia, to tylko jak najwięcej, jak najszybciej, jak najlepsze wszystko i kupić, i kupić, i wydawać, a to nie chodzi o to. Człowiek prawdziwy jest, jak jest taki podzielony, wiecie, trochę, no oczywiście, żyć trzeba, trzeba mieć dom, trzeba mieć samochód, na przykład u nas w Kanadzie, no to już koniecznie trzeba mieć samochód, ale wiecie co, właśnie to dużo nam daje, że powinniśmy też uczyć się być pół duchowi, pół no materialistycznymi musimy trochę być, prawda? No na tym życie polega, na tym świecie teraz i tego nie zmienimy. Także musimy to tak sobie wyporządkować, jak to się mówi, żeby nie tylko w jedną stronę iść, bo właśnie jak będziemy szli tylko w jedną stronę i tylko na bogactwo na przykład, czy no to będziemy naprawdę nieszczęśliwi. Dlatego widzicie, ludzie na przykład ci, co żyją w biedniejszych krajach, na przykład się mówi, no pojedziecie gdzieś na, no nawet wspomnę Wam na Kubę. Ludzie są biedniejsi, ale czy oni są mniej szczęśliwi niż w ogóle my tutaj jesteśmy na zachodzie? Nie są mniej szczęśliwi. Na Amazonie pojedziecie, to zobaczycie, jacy te ludzie są naprawdę szczęśliwi. Oni umią sobie ułożyć czas i oni naprawdę mają, oni się cieszą wszystkim. Oni się cieszą tym, że drzewo jest na dworze, że mogą mieć owoce z drzewa, że mogą cieszyć się wodą, tą pięknością natury. A my jako ludzie zachodniego w ogóle świata oduczyliśmy się tego. My tylko teraz patrzymy, gdzie wyjechać, ale żeby wyjechać. Ile ludzi wyjeżdża tylko, żeby wyjechać, a nie umie się nacieszyć tym. I trzeba właśnie się tego nauczyć, żeby właśnie umieć cieszyć się drobnymi rzeczami i tymi, co nam w ogóle natura dała. Żeby przestać w ogóle naprawdę interesować się no, bzdurami, mogę powiedzieć, bo no, na tym życie niestety nie polega. Tak samo jak no, wspomniałam też pieniądze, czy w ogóle jedzenie też, posiłki. Ludzie kupują, obkupują się tymi pudełkami w domu. A po co to? Ile to jeszcze więcej kosztuje niż na przykład samemu się człowiek weźmie i za siebie i na przykład ugotuje coś od podstaw, prawda? Od warzyw i innych tam rzeczy, czy tam mięska jakiegoś dobrego. Także to jest taki świat, że żyjemy i musimy po prostu przystosować się do tego i nie łapać wszystko, co nam pokazuje i daje, prawda? Trzeba naprawdę sobie to wszystko tak no, przesadzić przez sitko, mogę powiedzieć, tak jakby po prostu nauczyć się inaczej trochę żyć. Jeszcze chcę powiedzieć Wam to, że na przykład tragedie w życiu, jak nam się zdawają, tak jak wspomniałam wcześniej, czy śmierć kogokolwiek, czy cokolwiek. I wiecie co, ja rozmawiałam z taką osobą, co właśnie miała raka pierwszego stopnia. I wiecie co, ta osoba się bardzo, bardzo załamała. No taki szok był dla tej osoby i po prostu nie wiedziała, jak sobie z tym poradzić. Ale ja powiedziałam tej osobie i tak sobie myślę, że to jest taka prawda, że wiecie co, powinno się być wdzięcznym właśnie, że to był na przykład rak pierwszego stopnia. Czy na przykład to jest drugiego czy trzeciego, to obojętnie, ale wiecie co, że samo to, że odkryte to było i że teraz na przyszłość można sobie po prostu więcej iść na badania, czy badać się co pół roku, żeby to było non-stop obserwowane. Jeżeli byśmy tego nie, na przykład nam się nie wydarzyło w życiu, To czy na przykład odkrylibyśmy to, że znaleźliśmy to w takim stopniu jeszcze, że na przykład jeszcze mamy jakąś szansę w tym życiu i że możemy naprawdę to sobie wszystko na zero wyleczyć. Także no coś takiego właśnie jest, że trzeba właśnie tak sobie pozytywnej strony patrzeć na to wszystko, co się wydarza. Czy właśnie no cokolwiek jest, że to było coś takiego, co po prostu dało nam pouczenie tak jakby. I po prostu według tego pouczenia żyć. Na przykład są też tacy ludzie, co mają choroby różne, a na przykład cukrzycę powiedzmy powiedzą, a wraz jedzą czy ze sklepu kupowane, czy jakiekolwiek tam słodkie, nie wiem jakie rzeczy, a nie powinni tego jeść, a na przykład machają na to ręką tam, albo palą papierosy, wiedzą, że na przykład mogą mieć raka płuc. Ile zobaczcie na tych wszystkich różnych opakowaniach. Oni nam dają wiadomość. Oni piszą i macie na internecie też, ale piszą wszędzie, że nie powinno się palić, bo rak może być, nie powinno się pić, bo też można umrzeć, a ludzie wraz to robią. Trzeba po prostu sobie to na rozum wziąć. Trzeba mieć coś takiego, że po prostu logicznie i my mamy wszyscy tą logikę, tylko ludzie są, no mogę powiedzieć tak w inny sposób, może leniwi, może są też tacy, że machają na to rękę. A powinno się tego robić. Powinno się właśnie w każdy właśnie taki kątek naszego organizmu, naszej głowy, naszego właśnie sposobu bycia zajrzeć i zmienić to, jeżeli jest możliwość taka. Bo naprawdę, tak jak wspomniałam, na tym całym świecie mamy wszystko podane nam. Wszyściutko. Mamy w tej chwili, mamy wszystko wszędzie. Możemy wszystko osiągnąć, co chcemy. Mamy internet, mamy naprawdę no, przeróżne rzeczy. Nawet widzicie, ja tutaj jestem, do Was mówię, jesteście dookoła świata. Jest to takie piękne. I właśnie ja to używam w pozytywny sposób. A ktoś inny może jeszcze w inny sposób używa, a może niektórzy całkiem negatywne na przykład coś z tego wywnioskują. Dlaczego? Dlatego powinniśmy sobie to wszystko przemyśleć i postanowić właśnie, w jaki sposób możemy jak najlepiej sobie i naszemu całemu otoczeniu właśnie wszystko, co najlepsze dać. I to właśnie chodzi o żywność i odżywianie i o otoczenie naszego środowiska i o w ogóle jak myślimy, jak sobie w głowie układamy wszystko. Bo taki człowiek, co sobie źle mówi, wmawia i wszystko sobie wypowie, to naprawdę będzie nieszczęśliwy. Ludzie ogólnie właśnie wmawiają sobie sami, otoczenie nam wmawia, wmawiają kłamstwa. I to właśnie jest coś takiego, że po prostu musimy nie słuchać tego, musimy się wyłączyć od tego, co nam właśnie sprawia takie negatywne i złe sposoby bycia i niekochania siebie. Także czego Wam życzę w tym roku, to właśnie przemyślcie sobie to wszystko, Ja nie jestem ekspertem żadnym, naprawdę, ale tak od serca chciałabym się właśnie z Wami podzielić, bo ja miałam sama właśnie takie przemyślenia różne i właśnie przemyślcie sobie to wszystko, całe swoje życie i jeżeli jakiekolwiek macie cele, ja myślę, że one Wam się spełnią, wiecie? I ja tego Wam życzę. Ja życzę Wam, żeby wszystkie Wasze marzenia, jakiekolwiek macie, i nawet ci, co tutaj mnie oglądają i kiedykolwiek sobie marzyli, może do Kanady przyjadę, naprawdę jest to wszystko możliwe. Jest, naprawdę wszyściutko jest możliwe, obojętnie ile macie lat, czy macie 20 lat, czy macie 50 lat, czy może nawet 70. Ludzie w ogóle muszą nauczyć się wierzyć w siebie, kochać siebie i właśnie, żeby być sobą, to trzeba właśnie nauczyć się rozmawiać ze sobą i być dla siebie, i poznawać siebie, i odkrywać siebie codziennie. I tego Wam życzę w tym roku. I dziękuję serdecznie, że oglądaliście mnie dzisiaj i ja już do następnego widea zobaczę się z Wami. Jeszcze raz dziękuję i pa, pa, kochani.